Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem TheUrhara, a to jest, moi drodzy, hungry Lamu. Mysie pysie, wyszła aktualizacja do tej giereczki, zobaczmy, jak bardzo głodny jest Lamu. Cześć Lamu, Mendo jedna, Lamu jest bardzo głodny. Hello Lamu, siemaneczko. Miałeś dobrą drzemkę, co nie? O drogi, wygląda na to, że ktoś tutaj jest głodny. No dalej, znajdź jakieś tam jedzonko na twój wielki żołądeczek, Lamu. Idziemy znaleźć jedzonko dla Lamu. Okej, mamy tutaj, widzowie, dużo resztek. Dużo, dużo, dużo resztek. Jakieś gazety. To jest ulubiona książka Lamu. Tylko gdyby Lamu mógł czytać. Idziemy przed siebie, Lamu, nie patrząc za siebie. Tupu, tupu, tupu. Czy nie jest cudowny dzień, Lamu? Pięknie jest. Na razie same owocki, nie jemy ludzi, Lamu. Nie, lu- ludzi nie jemy, Lamu, okej. O, widzę, że tutaj mamy... Jaka pocieszna muzyczka. Om nom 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 nom. Ale Lamu nadal jest głodny. To nie było dla niego wystarczające. Hm? Co to? Pan Banan! Pieseł! Lamu kocha owoce. Jestem pewien, że banan nie będzie miał nic przeciwko tutaj, żeby pomóc Lamu. No, banan, pan pieseł pomoże tutaj z naszym apetytem. Om nom nom. Panie banan, siemaneczko. Cześć, mały bananku. Au, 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 au. O mój drogi, wygląda na to, że myliłem się. Ten bananek jest bardzo samolubny i nie chce pomóc Lamu, więc Lamu sam zaraz sobie weźmie, co chce. Musimy sprawić, żeby bananek poszedł spać. Wtedy Lamu może mieć cudowny, cudowny posiłek. Muszę znaleźć coś twardego. Czy wystarczy? O, mamy tam kamień. To jest przerażające w momencie, kiedy wiem, że to jest pieseł. Biedny pieseł! Musiałem, gra mnie do tego zmusiła, widzowie. Dalej jest troszeczkę miejsca w tym wielkim brzuszku Lamu. Mmm, co to jest, Lamu? Mamy tam jabłuszko, gruszkę i pomarańczkę. A tak naprawdę trójka osóbek, które poszło sobie na kemping i za chwileczkę zostaną pożarci. Idź tam, powiedz im siemaneczko, Lamu. Idziemy powiedzieć siemaneczko z kamieniem w pysku. Siemaneczko, koledzy! Ale gdzie uciekacie? Chodźcie, mam dużo miejsca w żołądku. Będziecie już na zawsze razem. Wygląda na to, że chcą pobawić się w grę. Tak jak inne owocki, które spotkaliśmy w przeszłości. Dobrej zabawy! No dalej, Lamu. Znajdź swoich nowych przyjaciół. Dobra, idziemy znaleźć nowych przyjaciół. O, a ktoś tutaj? Czekaj, czekaj, czekaj. Kto? Mogę to podpalić? Dobrze. Mam nadzieję, że lubi spaloną gruszkę. Jest cała twoja. Om nom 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 nom. Lamu jest bardzo głodny. Dlaczego się tak ukrywacie przede mną? A kogo my tu mamy? Ciak, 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 ciak.
Pan Pomarańcz! Dzień dobry. Patrzcie, jaki zadowolony pan Pomarańcz. O, a kogo my tu mamy? Pan Jabłko! Om nom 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 nom. Czy twoi przyjaciele nie byli przepyszni, Lamu? Co za cudowny dzień. Tak, był niesamowity, widzowie. O? Co to, Lamu? Jesteś nadal głodny? I teraz do gry wkraczam ja! Kolega, który słyszał krzyk. Co do cholery? Brzmiało to jak Tasza. Tasza jest już w brzuszku Lamu. Z pozostałą dwójką twoich przyjaciół. Idziemy tam do nich. Flashlight? Flashlight. Dobra, mamy tutaj mapę. Tutaj jest nasz obóz. Tu mamy nie wchodzić. Cursed Cave. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale idziemy tam, widzowie. Tupu, tupu, tupu przed siebie. Nie patrząc za siebie. Gdzie oni wszyscy poszli? Gdzie jest Mochi? Mochi jest w brzuszku. Ej, trochę się stresuję, bo kurde, Lamu gdzieś tutaj może być. Mochi. Cip, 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 cip. Znaczy, nie wiem, na co liczę, skoro nie ma głowy ten piesek. Hał, hał, hał. O, chyba znalazłem Mochi. Mochi! Mochi. Co do ciula? Kto ci to zrobił? A nie, ma główkę. Co za dupki ci to zrobiły? To jest popieprzone. Tasza, Ken, Leon, gdzie wy jesteście? Razem z Mochi! Dobra, widzowie, w takim wypadku znajdź swoich trzech przyjaciół. W dupie mam moich trzech przyjaciół, ja idę do jaskini zła. Proszę mnie nie straszyć, bo jestem... Słyszeliście to? Taki szelest? Ja słyszałem. I dlatego się wystraszyłem. Słyszałem szelest. Proszę mi nie szeleścić. Ojejku, ale się... O, no słyszycie to czy nie? Takie... Jakby ktoś kurde biegał. A ja nie chcę, żeby do mnie biegał. Jak będę szedł ścianą, to dojdę do jaskini, nie? Ciągle ścianą. Ciągle. Jest jaskinia, widzowie. Jaskinia zła. Dobra. Jestem debilem, że tędy idę. Ale idę. Czy to jest ta przeklęta jaskinia? Słyszę to za sobą. Shit, better safe in there than out here. Będzie bezpieczniej tam niż tutaj. Masz rację, tam będzie bezpiecznie, zdecydowanie. O! To na pewno gdzieś tutaj są twoi koledzy. Sasza, ta... Tara? Tara się z nami przywitała. Cześć, Tara! Dobra, idziemy dalej. O, i mamy gazetki, znaczy jakieś rysunki. Lamu ma też przyjaciół, którzy wyglądają jak on. Only fruit, only fruit, tylko owocki. Właśnie widzę, że tylko owocki, ale rozumiem, że Lamu... Tara! Tam byłaś! No co ty chcesz ode mnie, Tara?
Tara chyba chce nowych kolegów. Dobrze, Tara, chodź. To są twoi nowi koledzy. Tamta dwójka ci się znudziła, tak? Tu, chodź, chodź, koledzy, koledzy, to jest Tara, przywitajcie się wszyscy. No dobra, em, rozumiem, że Lamu widzi ludzi jako owocki, tak? Lamu jest popieprzony, widzowie. Książka dla dzieci? To jest lama, jest głodna, to jest Lamu, widzowie. Ta książka należy do... Tata jest skreślony. Monster, potwór, czyli należy do Lamu. I tutaj wszyscy nie żyją, wszyscy są w brzuszku Lamu. Jest nowy dzień, wszyscy się budzą. Lamu się budzi, widząc słońce i daje wielki ziew, czy jakoś tak. Bur, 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 Lamu brzuszek burczy. No i generalnie jest głodny i w tym momencie Lamu chce więcej jedzonka, czyli właściwie czytamy o tym, co e, widzieliśmy na wstępie, nie? To wygląda trochę już strasznie. Miss Home. Tęsknię za domem, rip rip. Lamu opuszcza swój dom, gwiżdżąc, kiedy idzie, myśląc o przygodzie, by znaleźć posiłek. They are fruits. To są owocki, to są owocki, to są owocki. Nie, Lamu, to nie były owocki. Poklepał się usatysfakcjonowany swoim posiłkiem, a teraz jest czas, żeby wrócić do domu. Dociera do domu, kiedy e, księżyc tam świeci, jest na górze i tak dalej. Kiedy wchodzi przez drzwi, a z uśmiechem na twarzy, natomiast to, co zobaczył następnie, e, no, coś go przeraziło i sprawiło, że Lamu ucieka. Chyba policja przyszła, nie ma więcej domu. Okej, czyli Lamu był u kogoś, tak? I po prostu szedł sobie na jedzonko i, i, i przyłapano go, że kurde, nieładne rzeczy Lamu robi. Doktor Bronze. Czy rozumiem, że doktor Bronze e, po prostu stworzył Lamu, czy coś takiego? Human Animal Genetic Fusion. Chciał jakoś połączyć zwierzę i człowieka? Żeby wziąć jakiś D N A od y, zwierzęcia i włożyć go w ciało ludzkie? Czekaj, czekaj, czekaj. Czy, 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 czy ten, czy doktor Bronze chciał się bawić w tego, w tego ziomeczka z Full Metal Alchemist? Ty popieprzony jesteś!
エドワード。
Generalnie odkrył coś niesamowitego, ponieważ właśnie twierdził, że może uleczyć nawet te nieuleczalne choroby. To wszystko jest twoja wina, ja już więcej nie chciałem. Po długim dniu i bardzo zabawnym czasie e, Lamu poszedł spać. No i koniec, widzowie. No i koniec, Lamu jest dalej głodny. Co do ciula. Oj, oj, Lamu, proszę, tak mi nie ojejku, przestraszyłem się. Murder at Bronze Residence. Ej, to tam, gdzie ten, ten doktor, nie? Był. W okolicach dwudziestej pierwszej słyszano bardzo głośne e, dźwięki, krzyki z rezydencji doktor tam właśnie tego Bronza. Em, tutaj zaniepokojeni sąsiedzi od razu wezwali e, policji i tak dalej. I to, co tam odkryto, było no generalnie czymś przerażającym. Znaleziono e, ciało Eric Bronza i Tiny Bronze. Eric Bronze, czyli ten doktor, Tina Bronze, pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt jeden lat i nie wiadomo kto. E, byli bardzo szczęśliwą rodziną, e, trójką, nie? Czyli oni i pewnie ich syn czy tam córeczka, nie? Tak jak zresztą widzieliśmy na którymś z obrazków wcześniej. Doktor Eric i Tina Bronze znalezieni zostali zamordowani w ich własnym domu. Natomiast ciało dzieciaka jest zaginione. Nie znaleziono na scenie zbrodni ciała dzieciaka. Czyli nasz doktor Bronze totalnie pobawił się w Full Metal Alchemist. W takim wypadku, moi drodzy, Lamu to, to, to ich dzieciak. Ty popieprzeńcu! Tymczasem, widzowie, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcineczek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Jaka cudowna muzyczka i biedny Lamu, moi drodzy. Teraz mogę śmiało stwierdzić, że biedny Lamu i ciul doktor Bronze. Tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa!